Grzegorz Braun, kandydat numer 1 na prezydenta Polski.
Dzisiaj sytuacja w Polsce przypomina dokładnie tą, która była pod koniec XVIII wieku, w przededniu ostatniego rozbioru. Jak dzisiaj wiemy to z wielu opracowań historycznych, wtedy tamtą sytuację przygotowała Międzynarodowa Loża o nazwie Okrągły Stół. Także historia się powtarza. Polska jest tak samo jak wtedy zniszczona, rozkradziona. Złotówka polska jest już nie w polskich rękach, prawda? 90% złotówki jest emitowane przez zachodnie banki, które są faktycznie bankami masońskimi. Natomiast jedna rzecz tutaj jest bardzo ważna. Jak wtedy zachowały się elity polskie? To przez nie Polska straciła niepodległość, to one zdradziły i były dwa typy zdrady. Jedni zdradzili za pieniądze, zdradzili z powodu różnych korzyści. Inni zdradzili zdradą najgorszą, tak to później określono, zdradą, którą nazwano scudzoziemczeniem duszy, zdradą, która polegała na tym, że uznawali, że Polska nie może być już niepodległa, nie może być suwerenna, nie może być wolna, że musi oddać się pod opiekę. Jedni uważali, że pod opiekę Rosji, inni uważali, że pod opiekę Niemcom. I ta historia się dzisiaj dokładnie powtarza i jeżeli byli tacy, którzy zasiedli przy okrągłym stole, czy byli w jego pobliżu z dobrymi intencjami, to teraz już nie można powiedzieć, że te dobre intencje mają, dlatego że od tego czasu zostało ujawnione tyle faktów pokazujących, że jest spisek przeciwko Polsce, że Polski ma nie być. Tyle osób ważnych ze świecznika światowego przyznało się, że w tym spisku uczestniczyło, że ci, którzy o tym milczą, którzy są teraz przy władzy czy są w parlamencie, to również są zdrajcy i że jest to ta zdrada najgorsza, scudzoziemczenie duszy. Tylko teraz nie mówi się, nie tylko mówi się o Rosji, Niemczech, tylko mówi się na przykład o Stanach Zjednoczonych. Ja wierzę, że Polska się odrodzi, wierzę w to, że przychodzi taki moment, że będziemy mogli ją zbudować taką, jaką powinna być, bo wiem, że nadchodzi wielki krach, który wszystko zmieni. Natomiast jest pytanie, na które tylko tutaj możemy odpowiedzieć. Jeżeli wszyscy zdradzili, to kto nam pozostał? Tak jest. Dziękuję.